No cześć, witam Was <laughs> bardzo serdecznie. E, kochani, czas na obiecywany przeze mnie filmik z zawartością Positive Boxa. To jest ostatni box tej firmy i szczerze mówiąc, bardzo żałuję. Zupełnie poważnie mówię, że bardzo żałuję, bo zawartość tego boxa uważam, że była naprawdę fajna. O, czekajcie, bo tak brzydko mówię, schylając się. Uważam, że zawartość tego boxa była naprawdę fajna i szkoda, że się wycofali. Natomiast fakt, że kolejny box znika z rynku, mam wrażenie, że no o czymś nam mówi, tak? Ten rynek na pewno, w ogóle prowadzenie tego rodzaju biznesu pewnie po prostu nie należy do najłatwiejszych. No a zobaczcie, co się znalazło w Positive Boxie. Kiedy ja go kupowałam, nie wiedziałam, że to będzie ostatni box. E, mam oczywiście kartkę z dołączoną zawartością. Ile on kosztował? siedemdziesiąt dziewięć złotych? Szczerze mówiąc, to nie pamiętam, widzicie? Ale no mówię, to i tak już bez, bez znaczenia. No i zobaczmy. Oni ujawnili, że w tym boksie znajdzie się świeczka od Bomb Cosmetics. Jest to moja pierwsza świeczka tej firmy i zapach, który mi się trafił, bo tam chyba różne były możliwe, tak, różne były możliwe zapachy do zdobycia, to jest karmel i różowy pieprz. I nie będę, słuchajcie, kręciła przebitek, wybaczcie mi, ale tutaj dosyć wszystko dobrze będziecie widzieć. To jest taka po prostu pucha. I koszt takiej świeczki, cena takiej świeczki to jest e, sugerowana cena detaliczna trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt. Zobaczcie, jak ona wygląda. Ma serduszka, a zapach jest obłędny. Przysięgam Wam, że jest obłędny. Jest słodkawy, ale jest właśnie czymś przełamany, pewnie tym pieprzem. I pachnie to wow, naprawdę wow. Także ja z tej świeczki jestem szalenie zadowolona. Szalenie zadowolona. I to, i ten film będzie miał troszeczkę inną formułę, bo od razu będę Wam mówić na bieżąco, czy jestem zadowolona, czy nie. E, ja kupiłam tego boksa, za czym oni opublikowali, że będzie ta świeczka. E, I bardzo się ucieszyłam, kiedy właśnie powiedzieli, że, że to się znajdzie w pudełku. Uważam, że świeczka wygląda prześlicznie, uważam, że zapach jest genialny i w ogóle jest to bardzo estetyczny produkt i jestem bardzo, bardzo na tak. Szczególnie, że świeczki za cztery dychy pewnie sama bym nie kupiła. Drugi produkt to balsam do ciała marki Balea. Ewidentnie ktoś tą Baleę, słuchajcie, nie wiem, chyba sprowadza do Polski. Lepiej jak wcześniej. I jest to balsam o zapachu kakao. Po prostu. On jest do skóry normalnej, z tego co widzę, zakładając, że to jest skóra. Balsam Balea zakończony pompką, trzysta pięćdziesiąt mililitrów, sugerowana cena detaliczna dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, no wiadomo, w Polsce, bo w D M-ach pewnie ta cena w przeliczeniu na złotówki jest sporo, sporo niższa. Ja go jeszcze nie otwieram. Muszę Wam powiedzieć, że nie planuję go nikomu oddawać. To jest produkt bardzo długoważny, bo do maja dwa tysiące dziewiętnastego roku, także jak najbardziej ze mną zostanie i ja lubię takie opakowania, więc też jestem, powiem Wam, naprawdę zadowolona. Oczywiście nie, nie, na razie go nie, no wiecie, nie wącham. Ale uważam, że bardzo fajnie i, i nie jestem naprawdę w stanie się przyczepić.
Kolejna rzecz, no to, no jak ja mogę być niezadowolona? Maseczka z Mizona. Słuchajcie, jest to maseczka z Mizona, normalna, wiecie, w saszetce i to jest maseczka z cytryną Enjoy Vital Up Tone Up Mask. Maseczka na płacie bawełny nasączona ekstraktem z cytryny, idealna do pielęgnacji zmęczonej i pozbawionej blasku skóry. Sugerowana cena detaliczna dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć. No ekstra, no ja kocham maseczki z Mizona i, i tej akurat nie miałam, więc w ogóle no superaśnie, także no ja się bardzo cieszę. Kolejna rzecz to czekolada. Czekolada mleczna i słuchajcie, sugerowana cena detaliczna to jest trzynaście złotych. Jaka to jest firma? Chocolate, Chocolate, Ba, Bush? Bush? Wyprodukowane w Polsce, ale w Koconiu, aczkolwiek Chocolate Bush, tak to sobie nazwijmy. I to jest czekolada, w której zatopione są, zobaczcie, całe czarne porzeczki i ona jest ważna do czerwca przyszłego roku. Wygląda to szalenie atrakcyjnie i myślę, że będzie bardzo to smaczne, przynajmniej na takie się zapowiada. No, wygląda to super. Co prawda aktualnie moja lodówka obfituje w słodycze, wiecie, poświąteczne, ale i to jest oczywiście ręcznie robiona czekolada. Uważam, że naprawdę superaśnie. Szczerze, ja wolę pięć tysięcy razy bardziej taką słodkość, jak te nieszczęsne batony proteinowe, sojowe. Uff. Do tej pory mam, słuchajcie, ciarki po tych kulkach z nasionami chia, wierzcie mi. I um, kolejna rzecz, to było takie trochę... To było sześć takich, słuchajcie, spinaczy. Oczywiście to było w folijce. Sześć takich świątecznych spinaczy. Znaczy mi się to przyda. Trzy już są tam na ścianie, a te trzy od razu chowam na przyszły rok właśnie do przyczepiania kartek. Było to naprawdę bardzo ładne. Tylko jakoś tak, no może... Dla mnie oczywiście jak zwykle trochę za późno, bo kiedy do mnie dotarł ten box? dwudziestego drugiego grudnia o dziewiętnastej. Więc tego tak najmniej, ale też spoko i te klamerki wyceniono na siedem dziewięćdziesiąt dziewięć za sześć sztuk klamerek. No ale myślę, że, że okej. I ostatnia rzecz z tego boksa, i to także było ujawnione, to balsam do ust E O S. E O S, tak. E O S. Ale w formie, wiecie, sztyftu. I cena tego to jest dziewiętnaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy i można było, z tego co pamiętam, wybrać sobie zapach i ja chyba napisałam, że chcę granat. I to był granat z maliną, bo ja już to otworzyłam. Mamy normalnie, słuchajcie, sztyfcik. Zapach jest ładny, choć dosyć słodki i bardzo fajne ma właściwości. Ja, słuchajcie, nie miałam tego jajeczka nigdy, także to jest w ogóle mój pierwszy kontakt z mm, tymi balsamami od tej firmy. I muszę Wam powiedzieć, że i z tego sztyftu zadowolona jestem bardzo. I w ogóle, patrząc na tego boksa, zupełnie szczerze, nie wiem, czy wpływ ma na to e, właśnie na moje jakby zadowolenie fakt, że to już ostatni boks, e, czy nie, ale naprawdę, czekajcie, wyjmę sobie tą wstążkę, zaraz pójdę to wyrzucić Ten kartonik. Naprawdę ja z tego boksa zadowolona jestem bardzo. Wszystkie rzeczy mi się podobają. A jak wiecie, nieczęsto to się zdarza. Dajcie mi proszę znać, czy wy byłybyście zadowolone z takiej zawartości pudełka. Ja uważam, że naprawdę jest bardzo, bardzo fajne. Szkoda, że Positive kończy swoją działalność. Myślę, że tutaj na rynku boksów dzieje się strasznie ostatnio dużo i bardzo jestem ciekawa, jak będzie wyglądała ta sytuacja gdzieś około lutego, marca, bo myślę, że dojdzie znowu do dużego, e, wiecie, tasowania, po prostu przetasują nam się te firmy. E, najśmieszniejsze nadal dla mnie jest to, że Birthday Box reklamuje się wszędzie, gdzie się da, na stronie Pretty, na stronie e, Positive i w ogóle wszędzie dookoła. Natomiast ja osobiście tych boksów nie polecam, ponieważ miałam okazję od jednej z dziewczyn, która kupiła Birthday Boxa, dostać, e, że tak powiem, dokumentację fotograficzną, co ona w swoim pudełku znalazła. Więc jeżeli mnie pytacie, czy ja polecam, to nie, nie polecam. E, nie przekonała mnie absolutnie ta zawartość, jej zresztą też nie, bo ją odesłała do tego stopnia. E, no i co? I tak naprawdę zostaje nam w tym momencie na rynku, jeżeli dobrze liczę, Cute, który udaje, że, że nie istnieją wiadomości ode mnie. Ciekawa jestem, kto jest właścicielem tej firmy, bo to jest ciekawa historia, dobra, nieważne. Zostaje nam Cute z małych boksów, zostaje nam naturalnie z pudełka i myślę, że oni już na zawsze zostaną, bo to jest zupełnie jakby inna dla mnie kategoria boksów. Zostaje nam Pretty, tak? I tyle. Dobrze ja myślę? Z małych boksów? No chyba tak by wychodziło, tak? Z tym, że Pretty od stycznia kosztuje siedemdziesiąt dziewięć złotych. Także e, no, mocne, mocne już tasowanie się dzieje. No i z dużych mamy Big Glossy, mamy Shiny, mamy Liferię. I muszę Wam powiedzieć, że w aktualnej sytuacji na rynku e, wydaje mi się naprawdę, że oferta Liferii stanie się strasznie mocno atrakcyjna, jeszcze bardziej atrakcyjna niż mogłaby się stać, bo jeżeli komuś nie przeszkadza fakt dostarczania tych boksów za pośrednictwem mm, listonosza w formie listów poleconych, bo na przykład mieszka w takim, a nie innym miejscu, że listonosz faktycznie roznosi te przesyłki, a nie zostawia awizo, albo nie przeszkadza mu pójście po prostu na pocztę i po odbiór i wejdzie w subskrypcję, to to będzie najtańszy praktycznie boks, który oferuje wyższą wartość, bo on będzie kosztował pięćdziesiąt dziewięć złotych w takim układzie. Shiny Glossy kosztują po czterdzieści dziewięć, tylko co z tego, skoro widziałyście, co się ostatnio dzieje, jakie tam ostatnio są zawartości. A Liferia ostatnio ma najlepszą zawartość, także no bardzo, bardzo jestem ciekawa tego, jak to wszystko będzie wyglądało właśnie gdzieś na wiosnę. No a wy dajcie mi znać, mam nadzieję, że ja o żadnym boksie nie zapomniałam, a wy dajcie mi znać, jak Wam się podobała zawartość Positiva. No i w ogóle, na kogo obstawiacie, kto nam zostanie na rynku, kto odpadnie, może Chill wróci, no nigdy, słuchajcie, nie wiadomo.
Ja Wam serdecznie dziękuję za oglądanie, zapraszam Was do kolejnych filmów. W styczniu będę miała, moi drodzy, Shiny, ostatnie z pakietu. I w styczniu będę miała na pewno Pretty. A czy będę miała Liferię, to nie wiem, bo ja z Liferią współpracuję i nic mi na ten temat nie wiadomo, że miała dostać styczniowe. Może tak się stanie, może nie. Zobaczymy. Jeżeli tak się nie stanie, no to zobaczę, jak ono będzie wyglądało. Może w lutym się skuszę. Słuchajcie, jeszcze naprawdę nie wiem, co mam zrobić, natomiast e, wiem jedno na pewno, że w Shiny w subskrypcję nie wchodzę, bo miałam taki pomysł przez moment. Nie, na pewno nie. No dobra, to ja już naprawdę uciekam. Do zobaczenia, pa pa!